Synu, pozwól, aby moja miłość i ochrona otoczyły ciebie i twoich bliskich dzisiaj. To nie jest przypadek, że trafiłeś na ten film, ani zbieg okoliczności, że jesteś tutaj. Pokierowałem szczegółami twojego dnia, abyś mógł usłyszeć mój głos, ponieważ dzisiaj mam ci coś bardzo ważnego do powiedzenia. Musisz mnie uważnie wysłuchać, bo jeśli teraz to zignorujesz, możesz głęboko tego żałować. To, co ci objawię, może odmienić twoje życie, a ty sam dostrzeżesz to na swojej drodze. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego czasem odczuwasz pustkę, której żadna zdobycz ani osiągnięcie nie potrafi wypełnić? To miejsce zostało stworzone dla mnie i tylko ja mogę je wypełnić. Nie myśl, że to przypadek, że słyszysz tę wiadomość. Nie pytaj, dlaczego to właśnie ciebie wybrałem, bo odpowiedź leży w czymś o wiele głębszym, niż możesz sobie wyobrazić. Znam ból, który nosisz w ciszy, marzenia, których boisz się przyznać nawet przed sobą. Znam twoje słabości, twoje upadki, ale przede wszystkim znam niezwykły potencjał, który w tobie zasiałem. Wiem, do czego jesteś zdolny, gdy kroczysz ze mną. Jesteś dla mnie wyjątkowy i dlatego wybrałem cię na ten moment. Jest coś, co musi zostać powiedziane teraz, coś, co może zmienić nie tylko twoje życie, ale i życie tych, którzy są wokół ciebie. Nie ignoruj tego wezwania. Nie próbuj analizować ani szukać ludzkich wyjaśnień. Są rzeczy, które można zrozumieć tylko w duchu, w najgłębszych zakamarkach serca i to tam pragnę zamieszkać. Nie ma znaczenia, gdzie jesteś ani co robisz. Moje spotkanie z tobą nie zależy od miejsca ani okoliczności. Dzieje się w chwili, gdy zdecydujesz się otworzyć swoje serce i pozwolić mi wejść. Jestem obecny w prostocie teraźniejszości, w ciszy pośród hałasu, w momencie, gdy zatrzymujesz się, by zaczerpnąć oddech. I to właśnie w tej pauzie chcę się objawić, przynosząc pokój tam, gdzie jest niepokój, kierunek tam, gdzie jest wątpliwość i cel tam, gdzie jest niepewność. Może patrzysz na siebie i myślisz, że nie jesteś gotowy, że nie masz wystarczająco dużo, by odpowiedzieć na to wezwanie. Ale chcę, abyś wiedział, że nie wybieram tych, którzy są najlepiej przygotowani, to ja przygotowuję tych, których wybieram. Wszystko, czego potrzebujesz, to gotowość. Nie oczekuję doskonałości, tylko szczerego serca. Moja wola wobec ciebie jest dobra, doskonała i pełna miłości, ale może się wypełnić tylko wtedy, gdy powiesz tak, gdy oddasz kontrolę i zaufasz, że wiem, co jest dla ciebie najlepsze. Jeśli kiedykolwiek czułeś, że jesteś powołany do czegoś większego, to dlatego, że naprawdę jesteś. Te delikatne poruszenia, to wrażenie, że czeka na ciebie coś więcej, to moje sposoby na dotarcie do twojej duszy.
To nie presja ani obowiązek, ale miłość, miłość tak wielka, że pragnie widzieć Cię żyjącego pełnią życia, do którego zostałeś stworzony. Napisz w komentarzu, przyjmuję Boże wezwanie w moim życiu. Ja, Stwórca Wszechświata, wołam Cię, nie dlatego, że potrzebujesz dowodów czy wyjaśnień, ale dlatego, że w głębi Twojego serca wiesz, że ta chwila ma wieczne znaczenie. To jest Twój moment decyzji. Przez długi czas nosiłeś w sobie wątpliwości, lęki, a nawet poczucie, że nie jesteś wystarczający, myśląc, że Twoje błędy czynią Cię niezdolnym do czegoś większego. Ale posłuchaj uważnie, widzę Cię poza tymi ograniczeniami, które sam na siebie nakładasz. Nie patrzę na Twoje potknięcia, porażki ani błędy przeszłości. Widzę piękno tego, kim jesteś i kim możesz się stać, jeśli tylko otworzysz przede mną swoje serce. Wiem, że okoliczności mogą wydawać się trudne. Wiem, że są chwile, kiedy głosy strachu i zwątpienia krzyczą najgłośniej. Ale właśnie w tym momencie pragnę, abyś usłyszał inny głos, mój. Mówię bezpośrednio do Twojego serca, bo chcę Cię wzmocnić i napełnić odwagą. Nie ma nic, z czym nie mógłbyś się zmierzyć, gdy jestem przy Tobie. Nie ma przeszkody tak wielkiej, której moja miłość nie mogłaby pokonać. Możesz myśleć, że nie jesteś gotowy. Możesz uważać, że inni są bardziej zdolni, lepiej przygotowani, bardziej godni. Ale nie proszę Cię o doskonałość, proszę tylko o Twoją gotowość. Nie chodzi o Twoje umiejętności, ale o to, co ja mogę uczynić poprzez Ciebie. Tak jak przez wieki używałem zwykłych ludzi do niezwykłych rzeczy, dziś powołuję Ciebie. Nie dlatego, że musisz coś udowodnić, ale dlatego, że pragnę odmienić Twoje życie i poprzez nie dotrzeć do wielu innych. Każda chwila Twojego życia, każda radość, każdy ból, każda strata i każde zwycięstwo, wszystko to doprowadziło Cię do tej chwili. Nic nie było na próżno. Nawet wtedy, gdy wydawało Ci się, że nic nie ma sensu, ja przygotowywałem Cię do czegoś większego. Teraz daję Ci szansę, byś zrobił krok naprzód, byś wyszedł poza to, co znane i zaufał temu, co dla Ciebie przygotowałem. Tak, będą wyzwania, ale jest też obietnica, nigdy Cię nie zostawię. W Tobie jest potencjał, którego być może jeszcze nie dostrzegasz. Nie chodzi o to, co widzą inni, ale o to, co ja zasiałem w Tobie od samego początku. To powołanie to nie tylko zaproszenie, to deklaracja, że jesteś częścią czegoś znacznie większego. Nie chodzi tylko o ciebie. Są ludzie, którzy czekają na wpływ, jaki możesz mieć na ich życie. Strach może próbować cię zatrzymać, ale nie pozwól na to. Wątpliwości mogą próbować przekonać cię, że to jeszcze nie czas, ale posłuchaj, to jest właściwy moment. Nie odkładaj na później tego, co stawiam przed tobą teraz. Nie pozwól, aby troski tego świata zagłuszyły dźwięk mojego głosu w twoim sercu. Znam cię lepiej niż ktokolwiek inny.
Wiem o wewnętrznych bitwach, które toczysz, o nocach, w których płakałeś w ciszy, o marzeniach, które wydają ci się zbyt wielkie. Jestem tutaj, by ci przypomnieć, że z moim mocą nic nie jest niemożliwe. Chcę, abyś zaufał mi, nie dlatego, że wszystko rozumiesz, ale dlatego, że wiesz, że to ja trzymam wszystko w swoich rękach. Napisz w komentarzu, przyjmuję Boży plan dla mojego życia. Dziś jestem tutaj, a moja obecność jest gwarancją, że nie jesteś sam na tej drodze. Moje słowo to więcej niż zwykły dźwięk, to żywa obietnica, siła, która prowadzi cię dalej, poza to, co wydaje się możliwe. A miłość, jaką mam do ciebie, jest mocą, która podnosi cię, gdy wszystko wokół zdaje się rozpadać. Nie myśl, że to wezwanie jest dla kogoś bardziej zdolnego, bardziej godnego czy silniejszego. To wezwanie jest dla ciebie. Bo widzę w tobie potencjał do przemiany, do odbudowy, do podniesienia tego, co wydawało się stracone. Nie ma znaczenia, co mówili o tobie inni, ani co sam myślisz o swoich ograniczeniach. Widzę cię w sposób, którego nawet ty jeszcze nie dostrzegasz. I to właśnie ta wizja sprawia, że wołam cię teraz. Niebo porusza się nad twoim życiem. Wszystko, co ci obiecałem, każde słowo błogosławieństwa i każdy sen, który nosisz w sercu, wkrótce znajdzie swój czas na spełnienie. To jak ziemia, która cierpliwie czekała na deszcz, teraz nadeszła pora, aby zakwitnąć. Wchodzisz w czas żniwa. Nie pozwól, aby lęki z przeszłości lub wątpliwości teraźniejszości sprawiły, że przegapisz ten moment. Możesz czuć się jak Mojżesz, który spędził czterdzieści lat na pustyni, zanim zrozumiał, do czego naprawdę został przygotowany. Ale chcę, abyś wiedział, że każdy dzień na pustyni miał swój cel. To nie był stracony czas. To był czas kształtowania, przygotowania, wzmacniania do czegoś, co właśnie zaczyna się objawiać. Każde bolesne doświadczenie, każda chwila oczekiwania, wszystko to zbudowało w tobie coś, co teraz zostanie użyte dla mojej chwały. Jest wokół ciebie oczekiwanie niebios. To tak, jakby całe niebo czekało na twoją odpowiedź. Ten sam duch, który napełnił uczniów w dniu Pięćdziesiątnicy, teraz tchnie w twoje życie. To nie jest odległa siła, to coś, co chce cię o uzdolnić i poprowadzić na nowy poziom przeznaczenia. Zostałeś powołany do czegoś większego. Nie oznacza to, że będzie łatwo ani że trudności znikną, ale oznacza, że niczego nie będziesz musiał stawiać czoła sam. Mój duch jest z tobą, tak jak był z Danielem, który pozostał niezachwiany wobec wyzwań, które wydawały się niemożliwe. Tak jak on wpływał na królów i narody, tak i ja pragnę użyć twojego życia, by oddziaływało na miejsca i ludzi, których jeszcze nawet nie możesz sobie wyobrazić. Chcę, abyś zrozumiał, że moje namaszczenie nad twoim życiem nie jest tylko po to, byś działał, ale byś był. Byś był kimś, kto odzwierciedla moją chwałę, kto żyje sercem skierowanym ku mnie, kto oddaje mi cześć w duchu i w prawdzie. Napisz w komentarzu, moja odpowiedź brzmi tak na Boże wezwanie. Coś wyjątkowego dzieje się właśnie teraz.
Ruch w niewidzialnym, który otwiera drzwi i przemienia twoje życie. To tak, jakby warstwy tego, co cię wcześniej otaczało, zaczęły się odsłaniać, ukazując to, co zawsze tam było, ale czego twoje oczy jeszcze nie dostrzegały. Potężna obecność porusza się wokół ciebie, przygotowując wszystko, aby niezwykłe mogło się wydarzyć. Prowadzę cię do czegoś głębszego, bardziej przemieniającego, do miejsca, gdzie twoja bliskość ze mną zostanie odnowiona i gdzie twoje postrzeganie tego, co możliwe, zostanie całkowicie poszerzone. To początek czasu, w którym twoja wiara stanie się twoją największą siłą, twoja wspólnota ze mną, twoim najcenniejszym skarbem, a twoje posłuszeństwo, kanałem, przez który objawi się moja moc. Umieszczam wokół ciebie właściwe osoby. Nie są to przypadkowi ludzie, ale ci, którzy rozpoznają to, co czynię w twoim życiu. Nie odciągną cię od celu, ale staną się narzędziami, które pomogą ci iść pewnym krokiem. Być może myślisz, że dźwigasz ten ciężar sam, ale posyłam ci pomoc, siłę i mądrość w postaci osób, które przygotowałem. Twój czas wytrwałości przynosi owoce. Każda łza, każda modlitwa wypowiedziana w ciszy, każdy dzień, w którym wybrałeś zaufanie mi, gdy wszystko wydawało się przeciwne, to wszystko zostało zauważone. Nic nie poszło na marne. Przekształcam Twoją wierność w świadectwo, które przyniesie chwałę mojemu imieniu i pokaże światu, że moja wierność nigdy nie zawodzi. Wylewam na Ciebie namaszczenie, które przekracza to, co uważałeś za możliwe. Nie tylko po to, by kontynuować to, co zaczęli inni, ale by rozpocząć coś nowego, coś, co przyniesie wpływ na całe pokolenia. To czas, aby ogłaszać, aby przyjąć i wziąć w posiadanie to, co już zostało Ci przeznaczone. Powołuję Cię także do tworzenia przestrzeni przemiany. Nie chodzi tylko o to, co dzieje się w Tobie, ale o to, co dzieje się przez Ciebie. Ustawiam Cię w miejscu, gdzie Twoje życie stanie się miejscem, w którym inni będą mogli wzrastać, uczyć się i odkrywać swoje własne powołanie. Daję Ci również duchowe rozeznanie. To tak, jakby w Tobie budziła się nowa wizja. Tam, gdzie wcześniej była niepewność, teraz pojawia się jasność. Tam, gdzie widziałeś ograniczenia, teraz zobaczysz potencjał. Nie chodzi o patrzenie tak, jak patrzy świat, ale o widzenie moimi oczami. Uzdolniam Cię do dostrzegania tego, co włożyłem w innych ludzi, nawet jeśli oni sami jeszcze tego nie widzą. Bariery, które stały na Twojej drodze, upadają. Nie dlatego, że krzyczałeś głośniej, ale dlatego, że Twoje posłuszeństwo stało się kluczem do otwierania drzwi. Tak jak mury Jerycha runęły przed ludem, który maszerował w ciszy, tak i ja burzę struktury, które wydawały się nie do ruszenia. Cisza ma swoją moc, a Twoja wytrwałość w tym, do czego Cię powołałem, przygotowuje scenę dla wielkich cudów. Nic nie może ograniczyć tego, co zamierzam uczynić w Twoim życiu.
Nie chodzi o wiek, okoliczności czy to, co wydaje się logiczne. Poruszam się w nadprzyrodzony sposób na Twoją korzyść. Uzdolniam Cię, potwierdzam Twoje powołanie znakami i cudami. Budzę talenty, które były uśpione, uwalniam zdolności, których jeszcze nie doświadczyłeś. A wszystko to nie dla Twojej chwały, ale po to, by moje królestwo było budowane przez Ciebie. Napisz w komentarzu, bariery upadły, a ja będę żyć obietnicami Boga. Dziś, gdy troski tego świata próbują skraść Twoją uwagę i serce, chcę, abyś wiedział, że nie jestem daleko. Jestem tutaj, tak blisko jak Twój oddech, słyszę każdą myśl, której nie ośmielasz się podzielić z nikim. Widzę Cię, widzę ciężar, który niesiesz, ciche bitwy, które toczysz w swoim umyśle i sercu. Ale pamiętaj, dla mnie nigdy nie jesteś niewidzialny, nigdy nie jesteś poza zasięgiem mojej miłości. Znam walki, które odbierają ci sen i łzy, które wylewasz w ciszy. Ten ból, który wydaje się nie mieć końca, ten ciężar na twoich ramionach, przez który nawet powietrze wydaje się gęste, to wszystko nie uszło mojej uwadze. Dziś wołam Cię po imieniu, z miłością i pilnością, bo chcę, abyś zrozumiał, nie musisz dźwigać tego sam. Przynieś wszystko do mnie. Chcę wziąć ten ciężar i przemienić go w świadectwo odnowy i nadziei. Jeśli odczuwasz ból w swoim ciele, jeśli coś nie działa tak, jak powinno, chcę, abyś wiedział, że moje dotknięcie jest tutaj. Jestem Bogiem, który uzdrawia, Bogiem, który przywraca to, co wydawało się stracone. Każda komórka, każda tkanka, każda część Twojego ciała odpowiada na mój głos. Nie przyjmuj porażki w swoim zdrowiu, bo ja jestem źródłem życia. Dziś proszę Cię, abyś napisał z wiarą, moje zdrowie jest w rękach Pana i wierzę w Jego uzdrowienie. A dla Ciebie, który zmaga się z wyzwaniami w domu, gdzie miłość wydaje się osłabiona, a więzi stają się kruche, wkraczam do akcji. Przynoszę pojednanie, odbudowuję relacje, uzdrawiam rany, których nikt nie widzi. Tam, gdzie jest podział, ja przynoszę jedność. Tam, gdzie panuje ciężka cisza, ja tchnę słowa pokoju. Chcę przywrócić Twój dom jako miejsce miłości i bezpieczeństwa. Nie poddawaj się, Twoja rodzina jest dla mnie cenna. Znam Twoje potrzeby finansowe, rachunki, które się piętrzą, troski o jutro. Ale dziś mówię Ci, spójrz na mnie. Jestem Panem wszystkiego, a moje ręce są pełne zaopatrzenia dla tych, którzy mi ufają. Otwieram drzwi tam, gdzie wydawało się, że nie ma wyjścia. Posyłam zasoby i rozwiązania, które przekraczają Twoje wyobrażenia. Nie lękaj się, niczego Ci nie zabraknie. Dla tych, którzy walczą z nałogami i czują się uwięzieni w nawykach silniejszych niż ich własna siła, usłyszcie mnie, wolność już jest w waszych rękach. Moc, którą mam, jest większa niż jakiekolwiek więzy, które próbują cię zatrzymać. Teraz uwalniam cię od wszystkiego, co cię zniewala, od wszystkiego, co próbuje odebrać ci radość i tożsamość. Zostałeś stworzony do życia w wolności, a dziś łamię te łańcuchy.
A dla ciebie, który czujesz się samotny i myślisz, że został porzucony, chcę ci przypomnieć, że nigdy nie opuszczam swoich. Posyłam ludzi, którzy cię otoczą i pójdą obok ciebie, ale zanim to się stanie, chcę, abyś poczuł moją obecność. Jestem tutaj, obejmuję cię teraz, wypełniam pustkę, której nikt inny nie może dotknąć. Nie pozwól, aby samotność cię oszukała, moja miłość do ciebie jest prawdziwa i niezmienna. Napisz w komentarzu, jestem kochany przez mojego Ojca Niebieskiego. Jeśli twoje marzenia wydają się martwe, jeśli obietnice wydają się odległe, mówię ci, to jeszcze nie koniec. Jestem Bogiem, który wskrzesza to, co wydawało się bez życia, który powołuje do istnienia to, czego jeszcze nie ma. Tchnę nowe życie w twoje nadzieje, odnawiam cele, przywracam wizję. Nie poddawaj się, bo to, co obiecałem, wypełnię. Dla tych, którzy zmagają się z udręką w umyśle, którzy walczą z lękiem, niepokojem i zamętem, chcę wylać na was mój pokój. Nie jest to zwykły pokój, ale ten, który przekracza wszelkie zrozumienie, który strzeże twojego serca i umysłu we mnie. Zmywam kłamstwa, które próbują skraść twoją pewność i wypełniam cię prawdą o mojej miłości. A dla tych, którzy stoją przed trudnymi decyzjami, którzy szukają kierunku i nie wiedzą, dokąd pójść, jestem światłem, które oświetla drogę. Nie ma we mnie zamieszania, a moja wola zawsze będzie dla ciebie dobra, doskonała i pełna pokoju. Zaufaj mojemu prowadzeniu, bo zaprowadzi cię tam, gdzie powinieneś być. Napisz w komentarzu, mój cud przychodzi z rąk Boga. Jestem Bogiem, który sprawia, że niemożliwe staje się rzeczywistością, tym, który przemienia ciemność w światło, który otwiera drogi tam, gdzie nie ma ścieżek, i który przywraca życie tam, gdzie wszystko zostało uznane za stracone. Jestem tutaj, patrzę na twoje życie, widzę każdy zakątek, który potrzebuje mojej interwencji. Nie ma muru, którego nie mógłbym zburzyć, ani bariery, której nie mógłbym przekroczyć, by dotrzeć do ciebie. Jeśli istnieje coś, co wydaje się nieosiągalne, cud, o który wołasz całym swoim jestestwem, chcę, abyś wiedział, dla mnie nic nie jest poza zasięgiem. Działam w najbardziej beznadziejnych sytuacjach, przynoszę znaki i cuda tam, gdzie wszystko wydaje się martwe, objawiam moją chwałę nawet w najtrudniejszych okolicznościach. Dziś wzywam Cię, abyś spojrzał na mnie, abyś wyniósł swoją wiarę ponad okoliczności. Powiedz swojemu sercu, że niemożliwe jest doskonałą okazją, bym pokazał, kim naprawdę jestem. Znam rany, które nosisz, każdy uraz, każdą bliznę, która wciąż boli, gdy najmniej się tego spodziewasz. Nie jestem obojętny na te cierpienia, widzę je, a moim pragnieniem jest uzdrowić to, co zostało złamane. Moja miłość jest jak balsam, który leczy nawet najgłębsze zakamarki twojej duszy. Pozwól mi dotknąć twoich wspomnień, twoich lęków i wszystkiego, co próbuje zatrzymać cię w przeszłości. Nie ma rany, której nie mógłbym uzdrowić, ani bólu, którego moja miłość nie mogłaby przemienić w siłę.
Widzę również marzenia i plany, które złożyłeś przede mną. Nie zniechęcaj się, dziecko, bo jestem Bogiem, który pomnaża, który otwiera drzwi, których nikt nie może zamknąć i który sprawia, że zasoby płyną w nieoczekiwany sposób. Każdy wysiłek, który podejmujesz w moim imieniu, każda praca, którą rozpoczynasz z wiarą, nie pójdzie na marne. Układam połączenia, przynoszę możliwości, poruszam to, co musi zostać poruszone, aby to, co zacząłeś, mogło być zakończone z doskonałością. A tym, którzy doświadczają prześladowań, niesprawiedliwości lub sytuacji, które wydają się miażdżyć ich wiarę, mówię, jestem Twoim schronieniem i twierdzą. Moja sprawiedliwość zatriumfuje, nawet gdy wszystko wokół mówi inaczej. Nie opuszczaj głowy, bo moja ochrona otacza cię jak nieprzenikniony mur. Każda bitwa, którą toczysz, jest obserwowana przeze mnie i nigdy nie pozostawię cię samego. Mam dla ciebie pilne wezwanie w moim sercu. Chcę obudzić coś nowego w twoim życiu, rozpalić ogień, który może przygasł. Chcę usunąć wszystko, co sprawia, że stajesz się wygodny, każdy grzech, który oddala cię od mojej obecności, każdą barierę, która uniemożliwia ci życie w pełni dla mnie. Wzywam cię do czegoś większego, do życia w świętości, do pasji przebywania ze mną, do pragnienia więcej mojej obecności. Chcę także umocnić tych, którzy wstawiają się za innymi, którzy z wytrwałością klękają do modlitwy. Dla ciebie, który modlisz się za innych, który wołasz o zmiany, chcę powiedzieć, widzę każde słowo, które wypływa z twojego serca. Odnawiam twoją siłę, daję ci nową wizję i zwiększam twoją wrażliwość na mój głos. Nie poddawaj się, bo twoje wstawiennictwo jest potężną bronią w moich rękach. Napisz w komentarzu, moje modlitwy mają moc, bo Bóg mnie podtrzymuje. A dla ciebie, który walczysz z odrzuceniem, który nosisz ciężar niskiej samooceny, chcę powiedzieć, jak bardzo jesteś dla mnie cenny. Nie pozwól, by głosy tego świata określały, kim jesteś. Spójrz na mnie i zobacz odbicie miłości, jaką do ciebie mam. Masz wartość, która przekracza wszelkie ludzkie zrozumienie, bo jesteś moim ukochanym dzieckiem. Nie definiują cię błędy, które popełniłeś, ani raniące słowa, które usłyszałeś, ani niesprawiedliwe porównania, których doświadczyłeś. Każdy szczegół twojego istnienia został zaplanowany z celem i nic w tobie nie jest bez znaczenia. Twoje życie ma wagę, sens i piękno. Nawet w chwilach, gdy czujesz się niewidzialny, pamiętaj, że moje oczy są zawsze zwrócone na ciebie. Widzę to, co świat ignoruje, doceniam to, co inni odrzucają i cieszę się tobą, bo zostałeś stworzony przeze mnie z wieczną miłością. Nie jesteś błędem ani przypadkiem. Każde bicie twojego serca zostało zaprojektowane przeze mnie i mam ogromną radość, nazywając cię moim dzieckiem. Niedoskonałości, które widzisz w sobie, nie zmniejszają wartości, jaką w tobie umieściłem. Moja łaska okrywa każdą twoją słabość. Każda łza, którą wylewasz, każda modlitwa, którą wypowiadasz w ciszy, każda myśl, której nie potrafisz ubrać w słowa, znam je wszystkie.
Nic we mnie nie jest mi nieznane, a moja odpowiedź nigdy się nie spóźnia. Moje działanie jest zawsze doskonałe i pełne łaski. Nigdy nie ignoruję wołania mojego ludu, bo każda modlitwa dociera do mnie jak słodki zapach. Dziś zaufaj, że już poruszam niebo dla Ciebie. Bez względu na to, jak trudne może się to wydawać, jestem tutaj i nie ma niczego, czego nie mógłbym przemienić, uzdrowić czy przywrócić do życia. Uwierz w moją miłość, moją opiekę i w obietnicę, że nigdy nie zostawię Cię bez odpowiedzi. Podnieś swoją wiarę, bo to, co przygotowuję dla Ciebie, będzie o wiele większe, niż możesz sobie wyobrazić. Napisz w komentarzu, jestem kochany i cenny dla Boga i wierzę, że Bóg działa na moją korzyść. Jeśli ta wiadomość dotknęła Twojego serca, udostępnij ją komuś, kto potrzebuje usłyszeć te słowa pocieszenia i pokoju. Zasubskrybuj, aby nadal otrzymywać słowa wiary i nadziei, które pragnę wysłać do Twojego serca. Razem umocnimy tę wspólnotę, w której zawsze będziesz wspierany, prowadzony i bezpieczny w mojej miłości.